Matura w pięć minut dla kandydatów na kierunek Mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura dwa tysiące piętnaście, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer piętnaście. Kąt alfa ma miarę większą od zera i mniejszą od dziewięćdziesięciu stopni oraz spełnia równanie tangens alfa równe dwa razy sinus alfa. Należy wskazać wartość kosinusa kąta alfa i wybrać ją z pomiędzy czterech możliwych odpowiedzi. Pokażę dwa sposoby rozwiązania tego zadania. Pierwszy sposób sprowadza się do rozwiązania równania trygonometrycznego z treści zadania. Po lewej stronie znaku równości mamy funkcję tangens alfa. Zgodnie z definicją możemy ją zastąpić ułamkiem sinus alfa dzielone przez cosinus alfa. Ponieważ kąt alfa mieści się w przedziale od zera do dziewięćdziesięciu stopni, ale z wyłączeniem granic tego przedziału, to wiemy, że funkcja sinus na pewno przyjmuje wartości dodatnie, a więc różne od zera. Możemy zatem podzielić obydwie strony przez sinus alfa. Po wykonaniu tej operacji mamy jeden przez cosinus alfa równe dwa. Mnożymy teraz obydwie strony równania przez cosinus alfa i dzielimy przez dwa. Okazuje się, że cosinus alfa jest równy jedna druga. Pasuje do tego odpowiedź A podana w treści zadania. Drugi sposób rozwiązania polega na sprawdzeniu kolejnych rozwiązań podanych w treści zadania. Trzeba do tego wykorzystać zestawienie niektórych wartości funkcji trygonometrycznych, które znajduje się w tablicach matematycznych. Zerkamy po prostu na wartości funkcji cosinus podane w zestawieniu. Na początek możemy odrzucić rozwiązanie D, to znaczy cosinus alfa równy jeden. Funkcja cosinus przyjmuje wartość jeden dla kąta alfa równego zero stopni, podczas gdy wiemy, że alfa musi być większe od zera. Sprawdzamy pozostałe trzy rozwiązania. Sprawdzenie polega na podstawieniu wartości funkcji tangens i sinus do równania podanego w treści zadania. Na przykład w pierwszym możliwym rozwiązaniu cosinus alfa to jedna druga. Odpowiada to kątowi alfa równemu sześćdziesiąt stopni. Dla tego kąta funkcja sinus ma wartość pierwiastek z trzy dzielone przez dwa. Jeżeli pomnożymy to przez dwa, tak jak w równaniu, to otrzymamy pierwiastek z trzy, co pasuje do wartości funkcji tangens dla kąta sześćdziesiąt stopni.
Rozwiązanie B to kąt czterdzieści pięć stopni, natomiast rozwiązanie C to kąt trzydzieści stopni. Dla tych dwóch kątów wartość funkcji sinus pomnożona przez dwa nie daje wartości funkcji tangens. Ostatecznie więc jedyną poprawną odpowiedzią jest odpowiedź A. Proszę zauważyć, że przy tym sposobie nie rozwiązujemy równania trygonometrycznego, a jedynie sprawdzamy, czy jest spełnione dla wybranych wartości. Taka metoda może być dosyć szybka, jeżeli mamy do sprawdzenia tylko kilka wartości. Oczywiście wynik uzyskany jednym i drugim sposobem rozwiązania jest taki sam.